Dzień dobry, ja jestem Nervarien, przed Państwem opis zmian w patchu 12.9, czyli standardowy patch jak co 2 tygodnie, co znaczy, że z wtorku na środę w nocy on wchodzi, gdzieś tam sobie nad ranem koło trzeciej i rano już możemy grać w nowy patch, czyli 12 właśnie 9. Standardowo poproszę kciuka zostawić, poproszę suba zostawić, jeśli jeszcze jakimś cudem nie zostawiliście i dajcie znać znajomym, że zmiany się dzieją, bo no jest kilka takich zmian, które mają znaczenie. To nie jest jeszcze ten patch, o którym ostatnio nagrałem film, gdzie tam będą duże zmiany. Ten patch dopiero będzie za 2 tygodnie, jeśli chodzi o tam te, wiecie, hapeki i tak dalej, także to jest patch 12.9 i jak coś ten patch już nie ma wpływu na MSI, które wystartowało dzisiaj. Jak coś polecam śledzić te rozgrywki, no bo tam gra Jankos, gra Inspired i też nagrałem filmik o tym, także jak coś polecam sobie zerknąć, zapoznać się i oglądać, jeśli macie czas, bo mecze są grane od 10 rano do 16. Także taka sytuacja. Dobra, lecimy. <clears throat> Po pierwsze, wyzwania, mili państwo, czyli takie można powiedzieć trochę achievementy. Ogólnie tutaj jest taki dość spory opis, ale w wielkim skrócie po prostu dostajecie za różne właśnie jakieś tutaj pierdoły, jakieś takie śmieszne tytuły. Takie coś w stylu tego, co już mieliśmy, te Eternalsy, ale teraz chyba to będzie po prostu dla wszystkich. Ale wydaje się, że to być coś takiego w miarę fajnego. Jakby wiem, że jest wiele ludzi, którzy lubią takie rzeczy kolekcjonować, zbierać i to jest fajne. Spoko. I są bardzo różne, tam bo mówili, że z 300 tego jest, także zobaczymy. Aż tak się w to nie wczuwałem, ale zobaczymy. No Barona, czy przed 21 minutą wziąć. Różne, bardzo różnorakie są. Spoko, fajne. Zobaczymy. Zawsze spoko, że coś takiego wchodzi. To ja nie wiem, co powiedzieć. Jest okej. Na początek z bohaterami Olaf dostaje takiego małego reworka, no w sobie to sporo zmieniają tak naprawdę, no ale polecimy po kolei. Przyrost obrażeń od AD zwiększono 1,2, co daje mu tutaj prawie 20 AD na 18 poziomie i 5 przyrostu zdrowia więcej co level, przyrost many więcej o 8. Pasyweczka, maksymalna wartość przyznawanej prędkości ataku 99%, a teraz jest od 40 do 100%. Ponadto pasyweczka daje kradzież życia, czyli lifesteal teraz. I do tego jeszcze wcześniej były bonusy osiągalne, jak miał tam prawie 0%, a teraz będzie 30%, także poniżej 30% pasywka już nie będzie silniejsza. Dalej Q, zwiększony czas odnowienia o 2 sekundy, obrażenia zmniejszone na początku o 20, na końcu jest tak samo jak było. Minimalny zasięg zwiększono o 125, czyli nie można sobie już tak w miarę pod nogę rzucić, że tak powiem. Koszt many zmniejszono o 20 na początku, później tak samo jak było. Podnoszenie toporu zwraca cały czas odnowienia Q, wcześniej to było Ileś sekund, nie pamiętam teraz ile, ale toporami można rzucać tylko raz na 3 sekundy. I limit 3 sekund skaluje się z przyspieszeniem umiejętności, czyli z ability haste'em. Ok. Wprowadzamy drobne wzmocnienie Q, by od teraz sprawniej zapewniało przenikanie literówka, chyba przez potwory z dżungli, które zostały trafione przez Olafa lub które znajdują się w pobliżu bohatera, gdy ten użyje Q. Spoko. Dalej W. W zmienia nazwę, były zgubne uderzenia, teraz będzie trzeba być twardym. Ciekawy jestem, jak to po angielsku brzmi. Czas odnowienia zmniejsza się z levelami, wcześniej było 16 zawsze na wszystkich poziomach, teraz do 10 z levelami. Prędkość ataku zmniejszono o 10% na wszystkich. Czas działania umiejętności do 4 sekund. W resetuje ataki, czyli dajesz autoataczek, dajesz W i ci jakby double hita daje. Spoko opcja, fajne. I teraz W będzie dawało tarczę. Tarczę o wartości tutaj plus brakujące zdrowie. Czyli im masz mniej HP, tym dajesz większego shielda sobie. Spoko. Czyli najlepiej, wiecie, jakby nie zaczynać walki od tego W, tylko lepiej się bijesz, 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 tracisz HP, dopiero odpalasz tarczę, bo masz wtedy też lepszą pasywkę oczywiście i rozpierdzielasz gościowi łeb. A właśnie, a propos, wczoraj byłem na filmie Viking w kinie. Całkiem fajny film, jak coś polecam. Polecam się przejść, jeśli ktoś lubi takie klimaty, wiecie, nordyckie po prostu. I teraz tak, nie daje już kradzieży życia, no bo dali to na pasywkę oczywiście i nie wzmacnia już leczenia w zależności od brakującego zdrowia. Ok, Ereczka. Ereczka trochę to podobna do Swaina, ale posłuchajcie, AD zmniejszone o 5 co level, ok, i do tego jeszcze przelicznik 5 punktów procentowych również w dół. Czas trwania z 6 sekund do 3 sekund, ale nie bójcie się. Pancerz zmniejszony na początku o 10, później o 5 i na koniec tak samo jak było, ale nie ma już, znaczy wcześniej było coś takiego, że jak klikałeś R, to te rezisty, które tutaj dostajesz, traciłeś, teraz już nie są tracone. I do tego wprowadzili coś takiego jak na Swainie, czyli jeśli bijesz przeciwnego bohatera z podstawowych ataków albo z E, to przedłużasz czas trwania R-ki, czyli możesz mieć, wiecie, możecie mieć R-kę odpaloną przez minutę nawet, jeśli tylko się będziecie naparzać. Czyli tak samo dokładnie jak zrobili ze Swainem. No, Olaf zapowiada się dość potężny, coś mi się wydaje. I myślę, że no, od jutra dużo ludzi Olafem zacznie grać i chyba będę jednym z nich, takie mam wrażenie. Będą topory rzucane. Dalej lecimy do Talii, również tutaj spore zmiany. Zdrowie zmniejszono o 31, regeneracja zdrowia zmniejszono o połowę, o pół punktu. Regeneracja zdrowia co level zmniejszono też o pół punktu. Ok, mana zwiększono, przepraszam, o 45. Regeneracja many zmniejszona o 1,30. Regeneracji many przyrost zmniejszony o pół, o 0,5. Podstawowy pancerz zmniejszono o 2, prędkość ruchu zmniejszono o 5, czyli na większości w dół statystyczki. Umiejętność bierna na początku znerfiona o 10 punktów procentowych na pierwszym levelu, ale tutaj później na levelu 15 dopiero, to bardzo późno, buff o 10%. Ok.
Zanikanie umiejętności biernej wydłużone do 1,5 sekundy, także buffik. Dalej, Q. O Jezu, ile zmian. Koszt many zmniejszony, przepraszam, zwiększony o 10 na początku i zmniejszony na ostatnim o 10, dobra. Czas odnowienia zmniejszony o sekundę na początku, o pół sekundy na końcu, dobra. Obrażenia jednego kamienia, no zmniejszone na początku, zmniejszone też na końcu, ale przelicznik zwiększony o 5 punktów, dobra, procentowych. Za każdy kolejny odłamek zmniejszono 10%, obrażenia przy 5 kamieniach, no zmniejszone i to srogo, ale zaraz się dowiecie dlaczego. Zmniejszenie obrażeń za każdy kolejny odłamek kamienia przeciwko potworom, też zmniejszony. Ale teraz właśnie, każdy odłamek kamienia zadaje teraz dodatkowe 30 punktów przeciwko potworom, ok, to taki buff po prostu. Odłamki kamieni zadają teraz obrażenia obszarowe i to jest najważniejsze, że wcześniej właśnie było tylko w jeden cel, a teraz będzie to AOE, także dość spore znaczenie, lepiej się będzie po prostu czyściło dżunglę Talią. I utkane sterowanie będzie już się kończyć, gdy Taliyah jest pod wpływem inercji. Wait, what? Co to znaczy? Co to jest inercja? Jezu, muszę to po angielsku przeczytać, czekajcie. Inercja. Tutaj po angielski. Ale ogólnie, jeśli chodzi o Talię, no ja osobiście wielkim fanem nie jestem, ale tak patrząc po tych zmianach, coś czuję, że to może być dość znaczące. A, dobra, to jest to jest Zonia, okej. Czyli jeśli klikasz sobie Q, klikasz Zonię i ta Q leci dalej. Czyli wcześniej najwyraźniej tak nie było. Nie jestem za bardzo graczem Talii, powtarzam, także taka sytuacja. I tutaj jeszcze jest tak samo, że tam ona tworzy sobie tą ziemię, prawda? Także użycie Q na wyłowionej ziemi zużywa tę ziemię, by wystrzelić jedną skałę, która zadaje podwójne obrażenia. Ok, i spowalnia jeszcze do tego. A wcześniej było tak, że tam wtedy wystrzelałeś tylko jeden pocisk za jeden many, prawda? Teraz tylko będzie kosztowało 20 many. Minimalny czas odnowienia na tej ziemi 0,75, czas trwania ziemi 5 sekund dłużej, promień większy o 100 jednostek, ok, Howling Abyss nas nie obchodzi i będzie to troszkę inaczej wyglądało. No, <clears throat> spore zmiany na tym Q, nie oszukujmy się. Najważniejsze to jest to, że i z tą ziemią jest spora zmiana, to z Zonią to bez znaczenia, ale tutaj to, że to jest AOE, a kiedyś już tak było, także wracałem do tego, co było. No i to dość spore zmiany. Dalej, na W koszt many zmniejszony dość znacząco, bo 30 w dół i na końcu 0 kosztuje. Ciekawe. Ale to dlatego, że nie zadaje obrażeń, od razu powiem. Czas odnowienia zmniejszony o 2 sekundy na początku i o 4 na końcu. Zasięg podrzucenia 25 jednostek więcej. Opóźnienie przed podrzuceniem 5 setnych sekundy więcej. Ciekawe. E, też spore zmiany, czas odnowienia Zwiększono 4 na końcu, na początku tak samo jak było. Obrażenia pierwszego użycia zwiększone, 10 na początku i aż 90 na końcu i 20% przelicznika, ale to jest kosztem oczywiście tego, że W nie zadaje obrażeń. Stopień spowolnienia zwiększa się znaczy skalowanie zwiększa się z levelami, więc ciekawe podejście, muszę przyznać. Obrażenia wybuchu skały zmniejszone na początku i zwiększone na końcu, ok. Za każde kolejne trafienie skałą zwiększone o 10%, ok. Maksymalne obrażenia zmniejszone i przelicznik również zmniejszony. Opóźnienie między użyciem umiejętności a pojawieniem się pierwszego rzędu skał 0 sekund, czyli na instancie leci. Wcześniej było lekutkie opóźnienie. I tutaj pojawienie się rzędu skał po pierwszym rzędzie zwiększone o 7 setnych sekundy. O kurde, ale ciekawe zmiany, no dobra. I teraz tutaj też spora zmiana, że tworzy 6 rzędów skał, które się rozchodzą na zewnątrz, a wcześniej to były 4 rzędy z 6 skałami. Więc dwa rzędy dodatkowe. Okej. I też spora zmiana. Skały ogłuszają teraz wrogów, którzy przez nie doskakują na czas trwania doskoku. Plus ileś tam sekund. Okej. Maksymalny czas działania ogłuszenia wynosi 2 sekundy, a potwory zawsze zostają ogłuszone na maksymalny możliwy czas. To mnie zastanawia, o co chodzi z tym. Potwory zawsze zostają ogłuszone na maksymalny możliwy czas. Potwory nie skaczą przecież. Więc to mnie zastanawia. Jakby czy E będzie stunowało potwory w dżungli? Jeśli tak, to to będzie turbo OP. Ale chyba nie, prawda? Nie widziałem tego na PBE niestety, także nie wiem, ale zobaczymy. I E już nie wybucha, także nie ma tego damage'u na samym końcu. Ereczka również dostaje zmiany. Na początku 500 zasięgu mniej, na końcu 500 więcej. Zasięg do skoku po zeskoczeniu 300 więcej. Szybkość do skoku 200 więcej. Ok. Poruszanie Talią w trakcie podróży na ścianie powoduje, że Taliyah doskakuje kliknięte miejsce na maksymalny zasięg doskoku. Dobra, whatever. Co to jeszcze było ważne? Też nieważne. Obrażenia zadawane przez wrogi bohaterów lub budowle teraz uniemożliwiają Taliyah rzucenie R-ki przez 3 sekundy. Ok, czyli nie można na instancie sobie rzucić, spoko. I to chyba jest najważniejsze właśnie, że nie można jej zrzucić za pomocą zadawania damage'u, a to było dość takie spore, wydaje mi się. Także mamy Taliyah rework i Olaf rework w jednym patchu. I myślę, że obie postacie no, będą grane na dżungli. I do tej mety myślę, że mogą wejść. Tak uważam. Taliyah zawsze jest taką postacią, która wchodzi na chwilę do mety, dostaje nerfy i znika na parę miesięcy. No zobaczymy, jak będzie tym razem. Wiem, że na początku, jak ją wrzucili na PBE, to musieli ją buffować, bo za mało, znaczy no za słabo była. Więc ciekawy jestem, jak wejdzie na normalne serwery, jak to będzie wyglądać. Zobaczymy. Dalej, Ahri. Jeden z najlepszych midlanerów. E dostaje nerfy o 2 sekundy i R zwiększone o 10 sekund na wszystkich poziomach. No, myślę, że tutaj jak najbardziej należało się Ahri Ahri po prostu jest bardzo dobra, więc się nie dziwię. Braumik dostaje buffa, trochę zapomniany champion, bym powiedział. Na pasywkę dostaje buffa, 1 sekunda na drugim levelu. Domyślam się, że to jest 1, 6, 11 albo 1, 7, 13. Szkoda, że tego nie dali znać w sumie. Także tutaj na drugim poziomie jest 1 w dół i na tym trzecim to 2 sekundy w dół. Spoko. I to takie, wiecie, no, mid-late game jakby wzmacnia. No, może być. Niech będzie. I do tego jeszcze E. Zmniejszenie obrażeń o 5 na początku i aż o 15% więcej na ostatnim poziomie. A że chyba E się maksuje drugie, to miła sprawa, spoczko, może być. Ale no wciąż meta jest bardziej taka, wiecie, połkująca, więc Braum no nie jest jakiś tutaj aktualnie wybitny, ale te buffy muszę przyznać, że są całkiem spoko i jeśli meta wróci na tanków, to będzie bardzo miłe dla niego. Dalej, Hecarim dostaje buffa Q zwiększono o 5 punktów procentowych przelicznik na AD. Zawsze coś. I W czas odnowienia 4 sekundy. To jest bardzo miłe, a to jest takie no, trochę mało znaczące, mam wrażenie. Dalej, Master Yi dostaje nerfy na swojego ultimate'a. 10% prędkości ataku to mu zabierają na levelu 11 i na 16 zabierają 20. Okej. No dawno nie widziałem Master Yi, przyznam szczerze, ale domyślam się, że na niższym szczeblu rozgrywek pewnie dokucza ostro. Nidalee traci 30 punktów zdrowia. Tak o, po prostu jej zabierają, bo no jest aktualnie całkiem niezła i muszę przyznać, że nawet ja do niej ostatnio wróciłem. Coś tam sobie nią pogrywałem na solo kolejce i no jest całkiem niezła. Rzeczywiście, więc nie dziwię się, że nerfy. Dalej, Pyke. Pyke dostaje nerfy, no zmiany powiedzmy najpierw. Ogólnie Riot znowu się irytuje, że ludzie zaczynają Pyke'iem grać na midzie i im się to nie podoba, więc trochę zmiany właśnie w to. Obrażenie na pasywce do 40% było to, że na szare się przemienia, a teraz będzie 45%, także bufik. Q przywraca manę, teraz manę przy trafieniu wrogiego bohatera, więc koszt many zostaje zwiększony o 24 na początku i o 20 na końcu. I zwrot many zwiększony jest o 75, <clears throat> czy no, do 75%. No i to jest właśnie wycelowane w Pyke'a na midzie, tak naprawdę, co nie? No bo no, używasz Q, żeby na midzie puszować te wave'y jakkolwiek, prawda? A teraz ta mana będzie dość problematyczna dla Pyke'a. Do tego Ereczka dostaje buffa, jeśli chodzi o czas odnowienia, bo tutaj 20 sekund mniej, 15 i 10 na końcu, ale właśnie są zmiany z Ultimate'em, których nie do końca jestem pewny, czy je dobrze rozumiem, ale no Pyke nie otrzymujesz dodatkowo twojej działki ze złotem za egzekucję wrogich bohaterów swoim R.
Ostatni asystujący sojusznik wciąż otrzyma swoją działkę. Czyli co, już nie dostaje tych 300 zł? Wytyfy. Pyke nie otrzymuje już dodatkowej twojej działki ze złotem, gdy sojusznicy zabiją wrogów w obszarze egzekucji śmierci z głębin. No tutaj no niekiedy chyba jest coś takiego, że jakby twoja R-ka nie zadaje rzeczywiście obrażeń, ale jakby resetuje się i dostawałeś pieniądze. To jeszcze to rozumiem, ale tego nie jestem pewny i to jest jeszcze w ogóle jakoś tak usunięte, nie wiem. Ale patrzyłem właśnie to po angielsku i to jest normalnie, nie jest to przekreślone, więc tu jestem lekko skonfundowany, szczerze powiedziawszy, o co chodzi. Jest to dla mnie dziwne, ale okej. No dobra, lecimy dalej. Renata, podstawowy pancerz zmniejszony o 2 i do tego pasyweczka była do 3,5% tutaj ten dodatkowy damage, a będzie teraz do 2%, ale zwiększają tutaj procentówkę o 1% za AP. No chodzi o to, że Renatę ludzie zaczęli grać bardziej pod tanka, znaczy no, że tam robią po prostu loketa i jakieś tankowate przedmioty, a Riot by chciał bardziej, żeby po prostu tutaj AP itemy były robione na Renatę. Taka sytuacja. Dalej, Renekton dostaje zmiany. Przyrost zdrowia zwiększony o 5 co level i AD zwiększone o 0,40 co level. I koniec końców dostaje 7 AD na 18 poziomie, ale jego W, czyli jego stun, dostaje nerfa o 3 sekundy na początku, dość dużo. Na ostatnim levelu 1 sekundę do przodu, tylko że W raczej maksuje się ostatnie, więc to jest duży problem. Bardzo możliwe, że <clears throat> trzeba będzie maksować W jako drugie teraz, jestem pewny, bo raczej się maksuje Q pierwsze, E drugie i trzecie W. Więc taka no dość ciekawa zmiana ze strony Riotu. Łączne obrażenia buffnięte o 40 na ostatnim poziomie. No, kolejny jakby plus, żeby maksować W jako drugie, ale kosztem mobilności, więc no jest to trochę dziwne dla mnie. No i łączne obrażenia fizyczne przy wzmocnieniu 60 damage'u więcej. I Ereczka dostaje tutaj 10 na początku, 20 na 11 i 30 na 16. I to plus 10% umiejętności trochę bekowo wygląda. Mogliby tam jakiś przelicznik na AD-mu zrobić, by się pewnie krokodyl czy aligator? Kurczę, nigdy nie pamiętam. Pewnie by się nie obraził. Dalej, Rengar dostaje nerfa na dżunglę, 20 damage'u na W mniej po prostu. To jest tylko na potwory jak coś, także czyszczenie dżungli osłabione na Rengarze. Dalej, Shyvana, tutaj wypalenie, obszar działania E, ognistego podmuchu Shyvany nakłada teraz oznaczenia na wrogów, którzy wejdą w obszar. Żeby było chyba lepiej to po prostu widać, tak? A czekaj, tutaj jest W wypalenie, a tu jest obszar działania E. Ok, no i trochę tutaj jeszcze jakichś bugfixów, ale to nie jest jakby nic znaczącego. W ogóle zmniejszona częstotliwość zadawania obrażeń. Nie wiem, dziwne. Dalej, Sion. Sion dostaje nerfa na pasywkę. Sion zadaje budowlą o 40% mniej obrażeń w trakcie trwania swojej umiejętności biernej, czyli jak już jest tam po dedzie. I obejmuje runy i przedmioty.
Okej. A czekaj, a czy Hullbreaker na przykład i Demolish działa na tym? Na Undeadzie? Chyba działa, prawda? Więc to dość duży nerf, nie oszukujmy się. I jeszcze do tego Hullbreaker dostaje zmianę, ale to za chwilę. Thresher dostaje buffy. Tutaj za każdą duszkę dostaje więcej pancerza i AP. Było 0,75, będzie jeden punkt, spoko, czyli ćwierć za każdą duszkę. I do tego na W, czyli na latarni, za każdą duszę jeden punkt, czy no, każdy punkt za duszę, Boże, jeden punkt tarczy więcej za każdą duszę, o właśnie, tak. Takie dwa małe buffy, spoko, bo w większości tam, nie wiem, w ostatnim roku to Thresh dostał chyba 5 nerfów, więc tutaj mały buff, no nie zaszkodzi, myślę, dla Thresha, spoko. Dalej, Varus dostaje buffa i to jest buff dla Varusa pod attack speeda. Nie mam zielonego pojęcia, kiedy ostatni raz widziałem Varusa pod attack speeda, szczerze, ale te buffy są niby spoko. Na pasywce tutaj 10 punktów procentowych, przepraszam, 5 punktów procentowych po zabiciu normalnych minionów, a po zabiciu czempionów 10 punktów procentowych więcej. Okej, ale no tak jak mówię, kto gra Varusem pod attack speeda? No. I na W dostaje tutaj również, na pierwszym levelu się to nie zmienia, ale na ostatnim 6 damage'u więcej na tej właśnie on-hitowej rzeczy, także attack speed Varus dostaje buffa. No, także tego. Dalej, Kadłubołamacz, czyli Hullbreaker, dostaje zmiany i to są bardzo duże zmiany i tutaj polecam każdemu toplanerowi ogarnąć to, co się tutaj dzieje, bo jeśli ktoś zbuduje Hullbreakera na pierwszy item, to powinien dostać w łeb, bo jest to totalnie znerfione. Wcześniej to działało tak, że na początku dostawaliście 20 i tam z levelami to się zwiększało, prawda? A teraz będzie tak, że do 11 levelu dostajecie 10 statów i 10 armoru i 5 MRS-a, czyli tragedia. I dopiero później z levelami właśnie od 12 do 18 się to zwiększa. Także duży nerf. No i to w wielkim skrócie chodzi o to, żeby nie robić Hullbreakera na pierwszy item, ewentualnie na drugi, a może nawet trzeci lub nawet może czwarty. No i to jest głównie skierowane w Siona, no bo on robił właśnie ten item na pierwszy zazwyczaj chyba. Zresztą większość postaci, która robi ten item, robi go na pierwszy. Więc nie wiem, czy po prostu ten item nie pójdzie do śmieci. Takie mam wrażenie. Bo robienie Hullbreakera na item trzeci, nie, no nie podoba mi się w ogóle ten pomysł. Także dziwne. I tutaj jeszcze dodatkowo było, że był ten buff, że 20% ze wszystkich źródeł budowlą, czyli właśnie Demolish i RK Siona, z tego co pamiętam. A teraz tylko autoataki zadają ten dodatkowy damage, także totalnie zdedali Siona pod pushowanie. Dla mnie to jest ok, bo no już narzekałem na Siona chyba w najsilniejszych postaciach, że strasznie głupia jest to taktyka. I mnie to osobiście cieszy, ale trochę szkoda Bausa po prostu, no bo no nie pogra sobie za bardzo Sionem. Niestety. Clashyk. Clashyk będzie 14 i 5 maja. Spoko, powodzonka życzę oczywiście.
Tutaj nic ciekawego, skipujemy i pokazujemy skiny, mili państwo. Co my tu mamy? Kataryna, Leona, Mordekaiser, Varusik i Talon. Ok, i prestiżowy Talon. I EDG skiny wchodzą. Jako że trwa MSI, no to też wrzucają to. I tutaj mamy co? To jest Zoe, Viego, i Aphelios, i Yuumi. A to jest Graves chyba? Tak mi się wydaje? Graves, dokładnie tak. Dobra, no i pokażemy chromki. I się żegnamy. To Graves kozacko wygląda, podoba mi się. O. Kataryna. Okej, ale chyba są lepsze. Talon dość fajnie wygląda, ciekawie. Ta tarcza wygląda zajebiście. Ten Mordekaiser wygląda kozacko, ale też, no, Mordekaiser ma moim zdaniem całkiem niezłe skiny już. Varusik, okej, dostał buffy, dostał skina, miło, miło. Talonik, oki. Aphelios, Graves. Graves wygląda bardzo fajnie, podoba mi się mega. Dobry, dobry. Wiegowski, Yuumi i Zoe. Takie rzeczy, takie rzeczy. Ogólnie to są skiny oczywiście za Mistrzostwa Świata z poprzedniego sezonu. Tyle. Taki patchek 12.9. No i przygotujcie się oczywiście za 2 tygodnie, no bo ten następny patch wtedy wejdzie i będzie duża zmiana w mecie. A teraz jeszcze no Tatalia i ten Olaf. No, ciekawy patch. Powodzenia oczywiście na solo kolejce. Dziękuję za obejrzenie, zapraszam na streamy, inny film na YouTubie i życzę wam miłego dzionka. Bye bye.